What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll.
Witajcie wszyscy. Dziś mamy osiemnastego listopada i zobaczcie, jaki jest piękny śnieg. Można już nagrywać ptaszki w karmniku i można już je karmić. Także zaczynamy karmienie. Słonecznik po dwa pięćdziesiąt u mnie na targu w Wyszkowie. Bardzo mi się podoba. Nie za mały, nie za duży, jak w sam raz. Oby ptaszki były zadowolone. No, temperatura dzisiaj zero stopni jest i zobaczcie, u mnie dzisiaj na bogato nasypane. Kupiłem coś takiego, zielony groszek jakiś, nie wiem co to było, miało być dla ptaków zimujących, ale one w ogóle tego, patrzę, że nie chcą jeść. Wczoraj zaczęło sypać, to im nasypałem na wieczór, mówię, niech rano już będzie, a teraz tylko dzisiaj dosypałem słonecznika. Już tu się kręcą. Powiem wam, że pełno gołębi dzikich u mnie jest. Zrobiłem sobie stojaczek nowy taki. O. Bo to mi nie zdało egzaminu. Telefon mi spadł. Zobaczymy. Może zostawię na chwilę, chociaż ich mało jest to. Nieopłacalne jest. Ale piękna zima. Zobaczcie, jaka piękna. Ale i niebezpieczna. Mokry śnieg i łamie gałęzie.